Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnej serii na moim kanale. Ach, słuchajcie, ta muzyka, która rozbrzmiewa w menu głównym Hitman Contracts. Moi drodzy, tak jak zapowiadałem, po Hitmanie dwa nastała pora na Hitman trzy, czyli Hitman Contracts. I ta muzyka, tak jak już mówiłem, totalnie powoduje ciary na całym ciele, mega klimatyczna, mega mroczna, czyli dokładnie taka, jaka jest cała gra Hitman Contracts. Nie przedłużając, rozpocznijmy grę i zatopmy się w świat Hitman trzy. Żeby zapoznać się z fabułą, obejrzyjmy tą cutscenkę i dowiedzmy się tak naprawdę, o co tutaj będzie chodzić. Mamy agenta czterdzieści siedem, który, e, który ginie. Od agenta czterdzieści siedem. O co tutaj chodzi tak naprawdę? Pewnie się zastanawiacie. Ale przyjrzyjcie się dobrze temu, co za chwilę zobaczycie. Poznajecie tego, kto się słania po ziemi? Dokładnie tak, to doktor Ortmeyer.
Forty-seven. I should have known. I didn't even recognize my own son. You broke my heart, my son.
Pamiętacie tą scenę? To jest dokładnie ta sama scena z Hitman Codename czterdzieści siedem. Rumunia. Rok dwutysięczny. I tak jak słuchajcie, widzicie, mamy tutaj doktora Ortmeyera, jeszcze się upewnimy, czy na pewno jest on. Dokładnie tak, to jest właśnie on. Kluczyki od samochodu sobie zabieramy od niego. No jak widzicie, ta sama plansza, która kończyła Hitmana Codename czterdzieści siedem. No i jak nie trudno się domyślić, Hitman Contracts rozgrywa się po Hitmanie Codename czterdzieści siedem. Pełno klonów Agenta czterdzieści siedem, których się pozbywaliśmy w tamtej właśnie grze. Ja pamiętam, jak pierwszy raz miałem styczność z tą grą, ja się zastanawiałem, czemu tu leży tyle tych ciał Agenta czterdzieści siedem i jeszcze ja steruję tym agentem. W ogóle o co tutaj chodzi? Czy to jest jakieś, nie wiem, jakaś retrospekcja, czy co to ma być i tak dalej. Wiecie, pomijałem wszystkie cutscenki, fabułę i w ogóle nie czytałem nic i tak dalej. W ogóle nie skojarzyłem nawet tej pierwszej, wiecie, lokacji, tam gdzie był Ortmeyer i tak dalej. Tak więc no, wyszło jak wyszło. Zresztą powiem wam, że ja Hitmana Contracts nigdy nie przeszedłem całego. Grałem jedynie tutaj w początek troszeczkę, e, i w demo, które zawierało trzecią misję, czyli Bjarkov Bomb. E, no ale to dopiero trzecia misja, tak, więc jeszcze, e, jeszcze dwa odcinki. A tutaj mamy pełno słotu, jak widzicie, także musimy bardzo mocno na nich uważać.
No i słuchajcie, ja miałem w dniu premiery tej gry zaledwie dziewięć lat. Strasznie się bałem tej gry, nie ukrywam, ponieważ miała taki swój specyficzny klimat. Idealnie tutaj czasowo, słuchajcie, wyszedłem z windy. Musiałem wyjść, aby ten gość mnie nie zauważył. Także w idealnym momencie sobie wyszedłem. Tutaj wchodzimy, przebieramy się, żeby wtopić się troszeczkę w tłum, aby stać się jednym z tych popaprańców, którzy tutaj sobie zamieszkują e, to miejsce. No i tym samym SWAT nie będzie we mnie strzelał, tak? Proste i logiczne. E, lecimy do laboratorium, czyli dokładnie tutaj. E, I tu mamy czekać, tak? No dobrze, w takim razie poczekajmy. I my czekamy na tego policjanta, który sobie tutaj <laughs> schodzi, jak widzicie. Trochę pokracznie, ale schodzi. I my musimy iść, słuchajcie, za nim. Ale to za chwilę. Niech on sobie powoli wejdzie. A ja wam opowiem trochę na temat tej serii, na temat tego, jak będą się odbywać odcinki na kanale. Słuchajcie, ja prawdopodobnie em, tą serię zrobię w pełnym miesiącu, to znaczy przez calusieńki kwiecień dostaniecie odcinki z Hitman e, Contracts właśnie. Ja nie wiem, czy on już poszedł, czy nie, słuchajcie. Nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że tak. Dlatego szybko się tutaj chowamy, zapiszę grę. No i czekamy sobie na tego ziomeczka, który za chwilę tutaj powinien wyjść. Mam nadzieję, że wyjdzie. Ale czemu tą stroną drzwi? Dobra, e, udało się. Myślałem, że on mnie zauważy, ponieważ drzwi zostały otworzone e, z zupełnie innej strony. Ale dobrze, dobrze. Jest ok, póki co. Szybko się go pozbywamy, słuchajcie. Bęc. Ok, nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. I tak jak mówię, słuchajcie, trzy odcinki tygodniowo przez cały kwiecień. Ja będę miał je nagrane prawdopodobnie na zapas, także będę tylko uploadował. A czemu akurat w kwietniu? No słuchajcie, w kwietniu była premiera Hitmana Contracts na świecie. Dobra, czekamy sobie, póki ten ziomek pójdzie. Ja wiem, że y, ubiór gościa ze SWAT-u daje mi w stu procentach tutaj anonimowość i tak dalej, ale słuchajcie, na wszelki wypadek lepiej czekać i tak dalej, i tak dalej, ponieważ różnie może się to dla nas skończyć. Tak więc słuchajcie, tak jak mówiłem, e, udało się pięknie. Tak jak mówiłem, trzy odcinki w tygodniu. Wow, co tu się w ogóle wydarzyło przy okazji? Pięknie agent czterdzieści siedem ucieka. Mam nadzieję, że jako cichy zabójca. Dokładnie tak, za uzyskanie statusu Silent Assassin otrzymujesz bonusową broń. Superancko, bardzo mnie to cieszy, Silent Assassin, tylko trzy minuty nam to wszystko zajęło, prawie cztery, także bardzo się cieszę. Moi drodzy, nie wiem, czy powiedziałem wszystko w tym odcinku, pewnie trochę pomieszałem, bo miałem trzy próby nagrania tej misji i dlatego się em, zawahałem, jak ten ochroniarz, znaczy ten policjant otworzył drzwi w drugą stronę, bo mógł mnie bez problemu zobaczyć i wtedy byłby e, niesamowity przypał, ale się udało na szczęście, także super. Tak jak mówiłem, prawdopodobnie jeżeli nagram wszystkie odcinki na zapas, no to w kwietniu, przez cały kwiecień, trzy odcinki w tygodniu, poniedziałek, środa, piątek, Do końca kwietnia, akurat te dwanaście bodajże odcinków z Hitmana Contract się na kanale pojawi. Moi drodzy, tym samym dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli jeszcze go nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!